Cześć wszystkim, tutaj Tomek z Longboardy.pl. Dzisiaj powiem Wam nieco o deseczce ze stajni Original, Original Freeride 41 Rocker Concave. Jak widzimy od dołu, decha posiada świetną grafikę. Original w swojej serii freeride'ów wypuścił deseczki z grafikami głów zwierząt. Na tej widzimy lwa, na innych dechach możemy zobaczyć jelenia, goryla lub sowę. Decha posiada dosyć spore nosy i taile oraz ostre wycięcia na kółka. W tej deseczce spisują się najlepiej kółeczka do maksymalnie 72 mm. Większe będą już nieco duże. Dech jest rocker, rocker concave. Znaczy to, że środek jest nieco obniżony w stosunku do przodu i tyłu deski. Jest ona leciutko wygięta w kształcie banana. Do tego posiada gigantyczny concave. Naprawdę świetnie trzyma stopy. W połączeniu z pedałami gazu przy wszystkich slajdach, stand-up slajdach możecie być pewni, że stopy Wam nie wyskoczą, nawet naprawdę przy najostrzejszych zjazdach. Jest to deck typowo freeride'owy, dosyć sztywny, flex właściwie posiada zerowy. Jak możecie zauważyć, decha jest wytaliowana na całej długości w środku po prostu wytaliowana jest. Służy to do footbrake'ów. Jeżeli szybciej jedziemy, przednia noga stoi z przodu, druga schodzi. Po prostu tutaj mamy trochę więcej miejsca, żeby nie rozjeżdżać się po prostu na boki, nie tracić kontroli oraz żeby po prostu deska nie wyskoczyła spod nóg. Jest to również freeride'ówka dobra. 41 posiada dwa gigantyczne kiki, które świetnie się sprawdzają we freestylu. Wszelkiego rodzaju popy, showity, kiki, jakiekolwiek triki przyjdą Wam do głowy, bez problemu spokojnie na nie wykonacie. Właściwie tyle o tej desce. Jeżeli szukacie dechy typowo freeride'owo-freestyle'owej, to ta decha będzie dla Was, podejrzewam, odpowiednia. Naprawdę świetnie wykonany deck od Originala. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek, piszcie do nas. Na wszystkie maile bardzo chętnie odpowiadamy. Subskrybujcie nasz kanał, obejrzyjcie inne nasze filmy. Zapraszamy, longboardy.pl.